E, dobra, postępy prac. Tutaj mamy magazyn. Tak, większość widziałem, że właśnie robi to w ten sposób, że ściska te ogniwa. To jest temat taki trochę e, szerszy. Zagłębiłem się w ten temat. Najpierw zrobiłem, ścisnąłem, następnie zacząłem trochę o tym czytać. No i w sumie tutaj zdania są podzielone. Niektórzy je zostawiają w ogóle luzem, inni mówią, że trzeba ścisnąć, ponieważ w czasie ładowania one się zwiększają swoją objętość i w ten sposób, jeśli nie będą ściśnięte, no to y, tracą na pojemności. E, no i w sumie nie wiem, co zrobić. Czy jednak je ściskać, czy je nie ściskać. E, doszedłem do wniosku, że po prostu zrobię to tak bardzo lekko. To znaczy te pręty, które tutaj były wcześniej na postawie, na... On był ściśnięty mocno i wtedy po prostu się to trzymało jakby w kupie, no nie? Jednak z tego rezygnuję. Już przysłowałem dolne profile, czyli ogniwa leżą na profilu. No i to jest tak jakby... Nie da się ich przesunąć, ale też nie są tak jakoś mega mocno ściśnięte, więc myślę, że w ten sposób będzie ok. A tutaj mam falownik. Jest to easun S M G dwa, trzy sześć kilowata, dwadzieścia cztery wolty. Dotarł do mnie tydzień temu. Kupiłem go w czasie, kiedy były promocje na AliExpress, urodziny czy coś takiego. I w sumie ten falownik wyszedł tysiąc pięćdziesiąt złotych, jak dobrze pamiętam. Normalnie chodzi po tysiąc trzysta, także udało mi się kupić tanio falownik. No i jest trzy sześć kilowata, testowałem, podłączałem spawarkę. Spawarka na maksymalnych ustawieniach pobiera e, ponad pięć tysięcy watów. No i to urządzenie e, ciągło. Oczywiście po przekroczeniu trzy sześć kilowata, no to e, mamy tam z dziesięć sekund jest i po prostu mm, to urządzenie nam się jakby wchodzi w tryb awaryjny i rozłącza nam napięcie A C. Wracając do tego mojego magazynu skromnego, to tutaj mamy B M S-a. Wybrałem J K B M S. Ma on wbudowany balanser aktywny, czyli, czyli bardzo ważna funkcja. Ja kupiłem wersję sto pięćdziesiąt amperów i wbudowany balanser dwa ampery. Są tańsze balansery, natomiast mają mniejszy prąd balansujący i ponoć słabo się to sprawdza, to znaczy po prostu nie jest w stanie jakby zbalansować tych ogniw, tam powiedzmy prądem rzędu do jednego ampera. Nawet pół ampera niektóre są balansery, więc to jest różnica sto złotych, a, a ponoć to już działa ok.
Balanser jeszcze ma ten, jest spoko, dlatego że w momencie jak rozładowujemy, czyli on inaczej, on działa jak ładujemy, to jest oczywiste, tak? Ale działa również jak rozładowujemy, czyli, e, czyli jeśli na przykład, na przykład na tym ogniwie mamy niższe napięcie i balanser to widzi, ponieważ do każdego ogniwa idzie przewód, no to na przykład jeśli zauważy, że, ten, że to ogniwo jest najsłabsze, no to po prostu podbiera prąd z innego ogniwa i daje do tego ogniwa, tak by po prostu jak najbardziej idealnie te napięcia no były, tak? Ponieważ to wydłuża nam żywotność tych, tych baterii. Także na ten moment tak to wygląda. Tutaj muszę to chyba całe, całość leci do przeróbki i zostanie tylko dół, bo, bo tak naprawdę to jest... Nie przemyślałem, jak zacząłem robić. W ogóle tą deskę chyba całkiem wyciągnę i zbuduję taki po prostu koszyk na to, no nie? To znaczy ta góra już zostanie, bo tutaj mam przyczepiony balanser przyspawany do tego pręta, ale, no ale to będę przerabiać, więc w następnym odcinku pokażę, jak to będzie wyglądać. No i myślę, że na przestrzeni dwóch tygodni podłączę panele fotowoltaiczne i zobaczymy, jak to działa.